Dobrze. <clears throat> Pacjent jest hemodynamicznie stabilny. Szmer osłuchowo, szmer pęcherzykowy nad całymi polami płucnymi. Poprosimy neurologa na konsultację.
Dobrze.
Dzień dobry, doktorze.
Dzień dobry. Panie doktorze, to jest pacjent lat dwadzieścia dwa z mnogimi obrażeniami ciała po wypadku komunikacyjnym. Uraz brzucha, uraz e, głowy. W brzuchu wykonano, chirurdzy wykonali splenektomię ze względu na rozkawałkowaną śledzionę. Wykonano packing wątroby. Pacjent jest jeszcze do, do reoperacji. Neurochirurdzy otworzyli czaszkę ze względu na krwiaka nadtwardówkowego.
I w chwili obecnej pacjent ma takie parametry, także poprosimy o konsultację i dalsze ewentualne zalecenia.
Widzę, że ciśnienie wewnątrzczaszkowe jest nadal wysokie. Zrobimy jeszcze dalsze badania, ale wydaje mi się, że powinniśmy orzec o śmierci mózgu.
Dobrze, to poprosimy jeszcze <clears throat> do komitetu chirurga, żeby nie było nas trzech i będziemy prowadzić wykluczenie i potwierdzenie.
Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę usiąść.
Panie doktorze, co z nim? Jest wszystko dobrze?
Niestety nie mam dla Państwa dobrych wiadomości. Właściwie mam bardzo złe, nie udało nam się uratować Państwa syna. Bardzo nam przykro. Obrażenia, jakich dostał, doznał, nie pozwoliły jego organizmowi na dalsze życie. Także niestety Państwa syn umarł.
Ale to jest niemożliwe, on godzinę temu oddychał.
On nie oddychał, oddychała za niego.
Mniej jak pół godziny temu oddychał.
Przykro mi, proszę pana, on nie oddychał. Oddychała za niego maszyna. Cały czas był <clears throat> na, na lekach podtrzymujących ciśnienie. Także niestety nie, ale bardzo mi przykro. Państwa syn niestety nie żyje.
On pół godziny temu oddychał. Ja widziałem.
Nie oddycha. Nie oddycha.
Czy rozmawiali z nim Państwo kiedykolwiek o transplantacji?
Nie pamiętam.
Może dlatego, że Dawid był tak młody, nie rozważaliście tej możliwości, ale jesteście jego rodzicami i lepiej niż ktokolwiek wiecie, co myślał na ten temat. To bardzo ważne. Proszę, zastanówcie się.
Chcielibyśmy Państwa prosić o pobranie, o możliwość pobrania organów od Dawida, żeby przeszczepić innemu człowiekowi. Narządy Dawida mogą pomóc ocalić życie innemu człowiekowi. Dawid jeszcze komuś może pomóc.
Ale wy nie możecie nas teraz o to prosić. Jeszcze nie teraz.
A to jest właściwy czas. <clears throat> Liczy się każda chwila.
To jedyny moment.
Nie, na pewno nie.
Nie zgadzają się Państwo?
Nie, nie zgadzamy się.
To normalne, że coraz bardziej się pan przejmuje, panie Majewski. Pana serce jest bardzo słabe, pomimo naszego leczenia. Dlatego w pana wypadku jedynym wyjściem będzie przeszczep.
A jakie byłyby szanse powodzenia takiego przeszczepu?
Prawda jest taka, że osiemdziesiąt procent biorców w pierwszym roku nie ma żadnych powikłań, a w dalszych latach żyją mniej więcej normalnie, tak jak żyliby bez choroby.
Czyli co, potem będę mógł normalnie żyć?
Tak, będzie pan mógł prowadzić takie samo życie jak przedtem.
Jak długo będziemy musieli czekać?
Nie potrafię podać państwu terminu, to zależy głównie od biorcy, który będzie miał podobne cechy fizyczne co pan. No i oczywiście od hojności tych ludzi.
A myśli pan, że zdążymy?
Myślę, że tak, oczywiście zawsze trzeba mieć nadzieję. Dziękuję państwu.
Dziękuję.
Dziękuję.
Panie doktorze, przepraszam, że przeszkadzam, ale niech mi pan powie prawdę. Czy mój mąż może umrzeć, zanim znajdziemy dawcę?
Tak, to możliwe. Musimy być gotowi, by stawić czoła trudnym sytuacjom. Niestety, pomimo naszych starań jest wielu pacjentów, jak pani mąż, którzy będąc na liście oczekujących, umierają. Ale bądźmy optymistami, starajmy się myśleć pozytywnie i proszę dzwonić, jeśli będą jakiekolwiek problemy.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Doktorze!
Dzień dobry, pani Anno.
Dzień dobry.
Tak jak mówiłem przez telefon, mam dobre wieści dla państwa. Jak tam się pan czuje?
Dobrze. Jest okej.
Na sali już wszystko przygotowane.
Już?
Już. Czekamy na tylko i wyłącznie na pana.
Oddaję się w wasze ręce.
Cieszę się. Na pewno będzie pan zadowolony.
Miejmy nadzieję.
Nimbex.
Pani Anno, pamięta mnie pani?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oczywiście, jak mogłabym zapomnieć.
Pani mąż jest w naprawdę dobrych rękach. Proszę się nie martwić, wszystko będzie dobrze.
Widziała go pani?
Tak, jestem koordynatorem przeszczepów. Anno? Czy coś się stało?
Nie, wszystko w porządku, tylko pytała mnie pani, czy panią pamiętam. Nie wyobraża sobie pani, jak często panią z mężem wspominaliśmy. Czegoś takiego nie da się zapomnieć.
Proszę, niech pani pójdzie za mną.
Czy mogę zadać pani pytanie?
Oczywiście, proszę bardzo.
Jeżeli mój mąż będzie żył, to dzięki temu sercu. Jak możemy podziękować tej rodzinie za to, że zgodzili się oddać narządy do przeszczepów?
Niestety to niemożliwe. Przepisy gwarantują anonimowość między dawcą a biorcą, ale my na pewno podziękujemy w waszym imieniu.
Rozumiem.
Codziennie ilość ludzi czerpiących korzyści z przeszczepów rośnie. Jednakże jest jedna cecha przeszczepów, która różni je od innych procedur medycznych. By je przeprowadzić, potrzebny jest udział całego społeczeństwa poprzez dawstwo narządów i tkanek. Odmowa pobrań jest główną przyczyną utraty dawców. Dawstwo jest rozważane w chwili cierpienia wynikającego z utraty członka rodziny. To sprawia, że trudno przyswajać informacje na temat transplantologii. A jeszcze trudniej podejmować decyzje. Gdy będziemy o dawstwie mówili, wyjaśniali niejasności i pokonywali możliwe uprzedzenia, może więcej osób będzie decydować się na oddanie narządów. Musimy pamiętać, że każdy z nas i ktokolwiek z naszej rodziny w jakimś punkcie życia może znaleźć się po jednej lub po drugiej stronie procesu oddawania narządów. Narządy nie rosną na drzewach, są w nas.